Dzień dobry, dzień dobry wszystkich. W poniedziałkowe popołudnie. Witam na kanale Złoto Bizancjum. Dziś zrobię szybki przegląd wspaniałej oferty monet bizantyjskich domu aukcyjnego Salon Numizmatyczny Mateusz Wójcicki. Monety będą sprzedawane na jedenastej aukcji premium hotelowej, z tym, że nie będą na hotelowej dokładnie sprzedawane, bo hotelowa rozpoczyna się pierwszego marca. Tu będą właśnie licytowane banknoty polskie premium, monety, medale. Antyk idzie ósmego marca dokładnie, to mamy wtedy środę. Więc no to przechodzimy do tego antyku. Wśród tych antycznych monet fajnych mamy bardzo dużo Bizancjum. Część tego Bizancjum pochodzi z mojej kolekcji i o tym zaraz opowiem. No ale po kolei. Dobra, co my to mamy na tapecie? Pierwsza moneta. Pierwsza moneta Anastazjusz pierwszy Solid. Świetna moneta, oceniona stan dwa plus. Sam tutaj właśnie z tą monetą wiele czasu spędziłem, jest naprawdę fantastyczna. Na awersie mamy Anastazjusza, to jest rzadki, rzadszy, rzadsza odmiana, dość rzadka z krzyżem właśnie w, w, w diademie tutaj w koronie. Bardzo dobrze zachowane, bardzo dobrze odbita moneta. Awers stan dwa plus. Super petarda. Natomiast rewers, tak jak opis na aukcji, ostry detal, lustro mennicze na rewersie. Bardzo dobrze zachowany, bardzo dobrze zachowane detale rewersu. Tu mamy jeszcze pozostałości takie, o, takie jakby z ziemi, z wykopalisk, jak coś. Moneta po prostu nieczyszczona, fantastyczna, więc jeżeli ktoś się nią profesjonalnie zajmie, no to naprawdę fantastyczna sprawa. Moneta nie była nigdy czyszczona, nigdy nie była skrobana niczym ani nic, bo to jest, to, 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 to jest też urok właśnie tych monet, że, że, że moneta dziewicza, ale moneta pochodzi też z zacnej kolekcji, dlatego nie przeszła w ogóle przez żadne, żadne ręce jakichś tam macherów, którzy to czyścili. <clears throat> Moneta pochodząca z kolekcji doktora Maxa Blaszega. Moneta zakupiona właśnie przeze mnie na aukcji Leo, ale moneta z prowenencją. Doktor Max zakupił tą monetę na aukcji Hess Leo w sześćdziesiątym ósmym roku, czyli od sześćdziesiątego ósmego roku do dwa tysiące dwudziestego drugiego przeleżała u niego w kolekcji, czyli można powiedzieć pięćdziesiąt pięć lat można się cofnąć z historią tej monety. No, doktor Max zmarł właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku była wystawiona właśnie cała kolekcja jego monet. On zbierał monety wszystkie od antyku przez Bizancjum, nawet miał talara Zygmunta trzeciego, który naprawdę fantastycznie się sprzedał w pięknym, w pięknym stanie zachowania, bodajże do lat pięćdziesiątych prowenencja tego talara wtedy była oglądałem.
Opis: znakomita sztuka z ostrym detalem lustrem menniczym na rewersie. Wracając do naszego Anastazjusza, naprawdę sztuka godna polecenia, petarda, jeżeli chodzi o monetę. Duża moneta, dwadzieścia dwa milimetry, waga cztery i pół grama, czyli po prostu pełna waga, dwadzieścia dwa milimetry, naprawdę fajna, zacna monetka. Przechodzimy dalej. E, co to mamy? Justyn, Justyn pierwszy. Justyn pierwszy to jest, nie, nie pochodzi z mojej kolekcji, ale też coś mogę o niej opowiedzieć. Monetka cztery czterdzieści trzy, pełna waga dwadzieścia jeden milimetrów, mennica Konstantynopol. Moneta pochodzi z Sovereign Rarities Limited z łączoną kopertką zakupową, czyli też zacna, zacna prowenencja. E, o, nawet tu ktoś coś już wbił, dwa tysiące. E, to jest odmiana Just, aha, Justyn pierwszy, odmiana ta rzadsza, gdzie po prostu nie ma Justyn z, z włócznią, czyli podobnie jak Anastazjusz właśnie, bo monety Justyna te najczęściej spotykane są, gdzie, gdzie, gdzie Justyn z, trzyma <clears throat> Wiktorię na, na globusie. I yy, okej, tu mamy anioła z krzyżem, moneta w stanie dwa minus, no taka średnia, ale ujdzie w tłumie, że tak powiem. Yy, dalej Justynian pierwszy Tremissis. Tremissis w stanie dwa, yy, prowenencji tu żadnej nie ma, zadrapanie na rewersie szesnaście milimetrów, jeden czterdzieści osiem grama, no monetka taka przyzwoita, tu zadrapania, czyli tak zwane te graffiti, tak? Kolejna moneta Justynian, Justynian pierwszy, stan minus dwa, bardzo pospolita moneta, no też fajna, cztery trzydzieści sześć grama, dwadzieścia milimetrów. Yy, całkiem, całkiem może być. Kolejno mamy znowuż Maurycy Tyberiusz, to jest dosyć wymęczony Tremissis, to nie będę go specjalnie włączał. E, dwa Tremisy w stanie dwa minus i trzy Fokasa, też takie sobie, ale okej, jeżeli ktoś zbiera, to, to jest fajnie. E, kolejna moneta, Cesarstwo Bizantyjskie, Konstans drugi. Przepiękna moneta w stanie pierwszym z minusem. E, moneta naprawdę bardzo zacna, z przebijającym lustrem menniczym. Twarz Konstancu-, Konstansa drugiego, broda, idealnie wszystko odwzorowana. Krzyż na globusie, tu lekkie niedobicie, bardzo czytelna inskrypcja, nos cały, <laughs> oczy, wszystko, że tak powiem, tutaj ten diadem w koronie, wszystkie detale pięknie zachowane, także moneta naprawdę fajna. Ta moneta akurat pochodzi z mojej kolekcji. Mm, tu lekkie na rewersie niedobicie, yy, a tak to no, petarda. Jeżeli chodzi o te monety, to bardzo fajny stan, jeden z lepiej zachowanych, jakie w ogóle w Polsce były kiedykolwiek na aukcji. Yy, Kolejno mamy cesarz trze-, Leon trzeci, Konstantyn piąty. No to akurat ta moneta nie pochodzi z mojej kolekcji. No, moneta dosyć mocno wymęczona, jak na te monety. E, to stan dwa minus, cztery czterdzieści siedem, pełna waga, dwadzieścia milimetrów. No, średni rarytas. No i tu mamy prawdziwy rarytas, okładkową monetę. Ta moneta trafiła Bazyl pierwszy. Trafiła na okładkę w ogóle katalogu aukcyjnego. Mimo że w katalogu nie ma tych monet, to trafiła na okładkę katalogu, jest przepiękna. To jest moneta nie dość, że z fajną prowenencją, do tego wyjęta z gradingu, z, Z, z notą M S, strike pięć na pięć, surface cztery na pięć, powierzchnia cztery na pięć, uderzenie pięć na pięć, scuff, to zaraz powiem, o co tu chodzi. Moneta przepiękna, wybita centrycznie, zachowane petarda w M S-ie. Rewers monety natomiast posiada takie tutaj o obicie małe i zadrapanie, takie, takie lekkie uderzenie gdzieś tu po prostu nad koroną i na literce, na jednej z literek, ale reszta petarda oceniona na M S pięć na pięć, cztery na pięć, ten scuff to czyli gdzieś tu kiedyś była uderzona czymś. Być może w całym tym skarbie, gdzie się przemieszała, ktoś to znalazł, gdzieś tam jedna o drugą uderzyła, bo jakiś kamyk. Moneta przepiękna, do najlepszych kolekcji. Jeżeli chodzi o Bazyla pierwszego, monety te zazwyczaj występują w stanach gorszych. To jest najlepiej, najlepiej zachowany egzemplarz, jaki był w Polsce na aukcji ever. Przyjrzyjmy się jeszcze raz. Wszystko przepięknie wybite. Tu lekko przypchany stempel, jeżeli chodzi o, o, o ten element. Reszta wszystko przepiękna. Moneta M S. Naprawdę bardzo warto. Prowenencja monety. <clears throat> Egzemplarz pochodzi z aukcji Harlana Berka. Harlan Berk, przypomnę, to jest gość, który po prostu zrobił też katalog monet bizantyjskich. Na podstawie jego katalogu lub też Seara są oceniane monety nie pod względem ze stanem zachowania, tylko po prostu tam na odmiany wszystkie to, to katalogowane są według Harlana Berka albo Seara, tak jak tutaj jest właśnie. Um, tak jak tu mam miejsce. Egzemplarz pochodzi właśnie ze słynnej aukcji Harlana Berka w Chicago, lot dwudziesty siódmy, oraz z dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące dwudziestego roku oraz wcześniej w dwa tysiące dziewiątym był sprzedany. Do monety dołączono oryginalna właśnie karteczka z aukcji Harlana Berka z dwa tysiące dziewiątego roku oraz karteczka z N G C wyjęta ze slabu. E, moneta jeden jeden minus, właśnie za ten scuff M S C R O. Tu jest C R właśnie, czyli numer katalogowy C R siedemnaście zero cztery, to jest najpopularniejszy katalog monet bizantyjskich. W tej monecie bardzo właśnie ciekawe jest to, że wszystko jest wybite centrycznie. Zazwyczaj gdzieś są jakieś przekoszenia, nie ma inskrypcji. To jest wszystko wybite centrycznie, perfekcyjnie, idealnie. Monetę polecam do najlepszych kolekcji. Kolejna moneta, jaką mogę tutaj pokazać, to jest o, to jest jedna z najbardziej rozpoznawalnych monet bizantyjskich, jeżeli chodzi o ikonografię Chrystusa. Na poprzedniej monecie, na właśnie na tym, o, na Bazylu pierwszym, mieliśmy monetę, mieliśmy Chrystusa intron, intronizowanego. Tu natomiast mamy jedno z pierwszych przedstawień Chrystusa, tak zwanego Pantokratora. I tu właśnie, co w tej monecie jest ciekawe, tu mamy lekkie graffiti. Moneta oceniona dwa dwa plus, ale bardzo wysoki relief, jeżeli chodzi o twarz Chrystusa. Pozostałości, te włosy, tutaj wszystko dobrze widać, brodę, yy, Księgę Ewangelii, Chrystus cały w szatach i tu, co najważniejsze w tych monetach, bardzo czytelna inskrypcja Chrystus Król Królów. Bardzo czytelna właśnie inskrypcja, bardzo dobrze wybita moneta. Rewers również idealnie praktycznie wybita cała inskrypcja.
Także Konstantyn siódmy z Romanem drugim przepięknie trzymają we dwóch krzyż. Moneta również w bardzo ładnym stanie zachowania. To jest taka kultowa moneta, ona pochodzi z aukcji Tryton, z piętnastej aukcji Tryton. cztery czterdzieści sześć grama, dwadzieścia milimetrów, naprawdę petarda, fajna sprawa. <clears throat> Moneta rzadko pojawiająca się w takim stanie właśnie. Kolejna moneta, bardzo duża rzadkość, jeżeli chodzi o monety bizantyjskie. Na polskich aukcjach nigdy się nie pojawiała, na aukcjach zagranicznych pojawia się sporadycznie. Tu okaz dwa plus jeden minus. Bardzo dobrze zachowany okaz. On pochodzi z aukcji Roma Numismatic. Roma Numismatic oceniła go wtedy na Near Mint State. Roma Numismatic fajnie to wycenia, ale nasze te, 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 te wyceny typu dwa plus jeden minus to jest trochę inna wycena. Ocena stanu, ale ok, z tą wyceną się zgadzamy. Sam nadałem też taką właśnie tutaj notę. Ta moneta pochodzi z mojej kolekcji. Tu mamy Chrystusa intronizowanego, ręka w błogosławieństwie, Księga Ewangelii. Moneta z tej strony jest lekko niedobita, ale to dlatego, że właśnie te monety sferyczne, tu mamy do czynienia z monetą sferyczną, ten, one miały właśnie dużo ich jest z, z wadami, takimi niedobiciami i tak dalej. Ta moneta przepięknie otok jest wybity, Chrystus czytelnie, wszystko widać elegancko. Tu są pewne niedobicia, to dlatego, że po prostu moneta była w specyficzny sposób wybijana, ale natomiast rewers monety, inskrypcja zachowana no naprawdę perfekcyjnie jak na te monety i sama postać Izaaka pierwszego bardzo ładnie wybita. Tu mamy do czynienia z pierwszym w ogóle przedstawieniem władcy w całości, nie popiersia, i w stroju militarnym, czyli mamy właśnie władcę w zbroi, w płaszczu, pochwa, miecz. To jest przedstawienie militarne, naprawdę cudo. Tu już widzimy lekki zanik. To nie jest moneta typowo, to jest moneta złota, Histamenon, cztery czterdzieści pięć grama, dwadzieścia cztery milimetry, duża moneta, cztery czterdzieści pięć, waga pełna, przepiękna, ale tu już mamy lekkie obniżenie zawartości złota. Zawartości złota do chyba osiemdziesięciu trzech procent. Także tu mamy właśnie obniżenie złota do osiemdziesięciu trzech procent. Moneta fantastyczna, nigdy w Polsce nie była na aukcji, bardzo warto ją, że tak powiem, się nad tą monetą tutaj skupić, zastanowić. Kolejno mamy, kolejną monetą, no to jest ikona Bizancjum, jeżeli chodzi o monety sferyczne, Konstantyn dziesiąty Dukas w stanie jeden minus. W tym stanie te monety występują niezmiernie rzadko. Jest to bardzo popularna moneta, ale zazwyczaj, jeżeli przyjrzycie się na monetę na pozostałych aukcjach, które były sprzedane w Polsce na przykład, czy za granicą, no totalnie one są po prostu słabo wybite zazwyczaj, bo były bite też masowo i z racji tego, że ta sferyczna, sferyczna kształt jest, Specyfika bicia powodowała to, że moneta po prostu była źle wybita. Tu mamy do czynienia z perfekcyjnie wybitą monetą ocenioną na stan jeden minus. Również ona pochodzi z kolekcji, z mojej kolekcji. Moneta z aukcji Roma Numismatic oceniona na stan też również Near Mint State, czyli taka prawie mennicza. Moneta Chrystus intronizowany, przepięknie wybity, również z inskrypcją, co jest naprawdę mega rzadkie, jeżeli chodzi o, te, o ten typ monet. Natomiast rewers również, widzicie, przez specyfikę tego bicia, takie kołysanie lekkie, wybita inskrypcja, tu się lekko rozjechała i tu się rozjechała, czego, co, co, co pięknie się zachowało na poprzedniej pokazywanej przez nie monety Izaaka. No i Konstantyn dziesiąty wybity perfekcyjnie. Labarium, glob zwieńczony krzyżem, przepięknie wybita postać, pełna postać właśnie Konstantyna dziesiątego. Moneta do najlepszych kolekcji, lepszej, lepszej myślę, że nie znajdziecie, nie ma szans. I kolejne dwie ostatnie monety z mojej kolekcji, naprawdę prawdziwe petardy. Pokazuję pierwszą. Pierwsza moneta Nikifor drugi, Fokas. Moneta niezwykłej rzadkości. Jeżeli chodzi o stan zachowania dwa plus, to może można powiedzieć, że to jest jedna z najlepiej zachowanych monet w ogóle na świecie, jeżeli chodzi o Nikifora drugiego. Moneta bardzo rzadka, również pochodzi z aukcji e, Roma Numismatic. cztery czterdzieści siedem grama, pełna waga dwadzieścia jeden milimetrów, przepiękna. Co na tej monecie? Również jak na monetach z tego okresu mamy Chrystusa Pantokratora właśnie w, w pełnej krasie, że tak powiem, przepięknie wybitego high relief, wysoki relief, wszystko przepięknie zachowane, bardzo wysoki relief dłoni, twarzy, Ewangelii, naprawdę świetna. Inskrypcja również bardzo czytelna. Tu mamy delikatne, jak widzicie, takie lekkie podwójne bicie, ale to tylko na dwóch, trzech literkach. Przepięknie. Natomiast rewers. Na rewersie pierwszy raz przedstawienie, w ogóle pierwszy raz ever na monecie przedstawienie Matki Boskiej jako, jako po prostu supportującej władcy. Wraz z, z władcą trzyma krzyż. To pokazuje właśnie, jak mocno było związane religijnie wtedy, w tamtych czasach Cesarstwo Bizantyjskie. Matka Boska w nimbusie, e, przepięknie wykonana w szatach, trzymająca wspólnie z Niceforem drugim e, krzyż. E, No i tu jest właśnie też inskrypcja, wszystko perfekcyjnie wybite. Monetę daliśmy zachowawczo dwa plus. dwa plus jeden minus, można powiedzieć, ok, jest przepiękna, bardzo rzadka moneta z fajną prowenencją. Perfekto. I ostatnia moneta, którą chciałem Wam zaprezentować z mojej właśnie tutaj, z mojej kolekcji, to ten niepozorny Michał O, mamy błąd w opisie. Michał siódmy powinien być, nie Michał dziesiąty, tylko Michał siódmy. Histamenon. Muszę ten błąd poprawić. Moneta w stanie pierwszym. To jest moneta dosyć pospolita, cztery przecinek czterdzieści jeden grama, dwadzieścia pięć milimetrów. Duża moneta, pełna waga. Dołączona do zbioru karteczka, nie wiem, kto jest autorem tej karteczki. Moneta pochodzi z aukcji Ila Larry Goldberg z, z, ze Stanów Zjednoczonych. Bardzo zacna prowenencja, też po prostu znawcy antyku, naprawdę fajni ludzie. Ale <clears throat> przyjrzyjmy się monecie. Moneta miseczkowa, naprawdę petarda. Jeżeli chodzi o monety tego typu, to jeszcze raz powtórzę. No zresztą widzicie, możecie sobie porównać Michała, jeżeli ktoś znajdzie ładniejszego Michała siódmego, no to gratuluję. Na aukcji one się często pojawiają, totalne, że tak powiem, wycieruchy, dlatego że właśnie specyfika bicia nie pozwala osiągnąć perfekcyjnej monety. Ta wybita świeżym stemplem, przepięknie, broda Chrystusa, proszę zobaczcie, wszystko jest odbite. Lekkie właśnie tu bujnięcie, podwójne wybicie na tych kropkach tutaj na nimbusie. Otok perfekcyjny, lekko tu przygnieciony stemplem. To nie jest, to jest, to jest, to jest, tu jest lekka wada właśnie tego bicia, ale przepięknie zachowany Chrystus. Wszystkie palce w, ręki w błogosławieństwie, Ewangelia, broda, włosy. Naprawdę świetnie zachowana moneta. Jezus Chrystus, inskrypcja również perfekt i rewers. Rewers, inskrypcja w pełni zachowana i Michał siódmy jak żywy. Naprawdę te monety, to jest jedna z najlepiej zachowanych na świecie monet, jeżeli chodzi o monetę Michała siódmego. Mimo że jest popularna, to jest naprawdę perfekcyjna i, i, i polecam do najlepszych zbiorów. Tu jedyne mamy, widzimy tu na, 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 na ramieniu, na ręce lekkie niedobicie, ale mimo też M S. I na tej karteczce co mam? Właśnie odniesienie do Sahara tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem numer, a tu mam właśnie Byzantine Empire Michał siódmy Dukas, nie dziesiąty, ale to zaraz poprawimy. I tu ktoś napisał as struck, czyli as struck, czyli wybita, tak jak wybita. As struck to znaczy, że to jest menniczy egzemplarz, perfekcyjny. Tu już mamy zanik złota, czyli mamy tak zwane, jeszcze wracając do tematu, to nie jest już złoto czyste, tylko elektron. Tu mamy sześćdziesiąt osiem procent złota, reszta srebra. Moneta była badana na spektrometrze przeze mnie. Eee, także to mamy to. Także zapraszam do licytacji. Naprawdę jest perfekcyjny, przepiękny wybór, jeżeli chodzi o monety bizantyjskie na tej aukcji. Je, mamy aż dwadzieścia jeden monet bizantyjskich. Jeszcze Wam pokażę jedną <clears throat> monetę grecką z mojej aukcji. Właśnie na to musimy wziąć cena. Musimy znaleźć, jeżeli chcecie. To jeszcze jest tu jedna moneta, która pochodzi z mojej kolekcji. E, nie startuje jakoś, jakoś wysoko. Jest. E, Grecja, Tracja, Tazos, tetradrachma. Naprawdę fantastyczna, duża tetradrachma, trzydzieści trzy milimetry, waga szesnaście przecinek sześćdziesiąt osiem grama. Również egzemplarz pochodzi z aukcji Leo Numismatic. Bardzo fajna, duża, dobrze się trzyma w ręku ta tetradrachma. E, co my tu mamy? Tetradrachma Głowa młodzieńczego Dionizosa właśnie w prawo z wieńcem z bluszczów z owoców. To mamy tu. Przepięknie to wykonane jest. Stan zachowania dwójka. Tu lekki jakiś sznit został, ale to już było. No i tu mamy Heraklesa stojącego właśnie, że ja tak mówię, to Herakles z pałą stoi, ubił lwa, skóra lwa przerzucona przez ramię. Naprawdę zarąbisty detal, jeżeli chodzi o tą monetę. Inskrypcje wszystkie fajnie zachowane. Srebro, stojący właśnie Herakles. Coś fantastycznego, jeżeli chodzi o tą monetę. Na aukcji jest kilka tych monet właśnie oferowanych, ale ta jest, że tak powiem, taka w najładniejszym stanie, można powiedzieć. A jest tam chyba jeszcze ze dwie te monety gdzieś tu są. O, jest tutaj, no ale to mówię, no tu zobaczcie, porównajcie tą, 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 tą w trójce, w trzy plus, a porównajcie sobie właśnie tą, o, tą w, w dwójeczce, także naprawdę moneta zacna, ale wracamy do monet Bizancjum. <clears throat> Na aukcji mamy właśnie dwadzieścia jeden monet bizantyjskich, z czego aż osiem pochodzi z mojej kolekcji. Zacna, zacna prowenencja. O, tu mamy te monetki. O, tu coś jest już wbite. Te jeszcze nikt nie licytuje, te już są licytowane. Widzę, że Bizancjum widzę, że nawet ma jakieś tam, ma tych swoich, że tak powiem, tutaj na, u nas w Polsce swoich y, wielbicieli. Te nawet te, te gorsze monety już też ktoś licytuje, także bardzo fajnie. E, o, tutaj też sporo się chyba ze dwie osoby pobiły. Tu też te monetki takie tańsze. No ale to jeszcze, jeszcze z takich ciekawostek na koniec pokażę. Bardzo ciekawa imitacja. Ja ją kiedyś widziałem, ona była oferowana chyba gdzieś w internecie, na jakimś Facebooku czy gdzieś. Azja Centralna, imitacja Solidusa, taki brakteatowe, brakteatowe właśnie bicie monety bizantyjskiej. Bardzo ciekawa blaszka złota. Pewnie do jakiejś biżuterii należała albo coś kawałkiem biżuterii. zero przecinek dwadzieścia sześć grama dwadzieścia mililitrów, czyli rozmiar prawie solida, ale waga zero przecinek dwadzieścia sześć, naprawdę cieniuteńka blaszka, ale niemniej jednak bardzo fajnie zachowana, fajny taki, fajny, że tak powiem, taka, taka, taka atrakcyjna, atrakcyjna pamiątka bizantyjska, że tak powiem. Yy, Okej, no to to by było na tyle. Mamy, mamy sporo fajnych monet bizantyjskich. Yy, Aukcja będzie na One Bidzie, na tym Six Bidzie i tych innych wszystkich bidniach i tak dalej. Yy, więc zapraszam do licytacji. Z tego co wiem, to będą się już tam trochę, z, z, że tak powiem, za granicą o te monety bili, bo są, są naprawdę fantastyczne. Do usłyszenia, pozdrawiam, hej, cześć.